Dzień dobry. Nikt nie lubi Wacława drugiego, tego dziwnego władcę, który bardzo źle się zapisał w kronikach, bardzo źle zapisał się w pamięci potomnych. Był władcą podszytym jakimś lękiem, niestałym. Był władcą, który dokonał wielu zbrodni, morderstw, gwałtów. A z drugiej strony po tych grzechach następowała pokuta. Płakał, pogrążał się w rozpaczy, ale tylko po to, by za chwilę popełniać nowe grzechy. Grzechy rozwiązłości, grzechy niestałości, zupełnie podszyte jakimś szaleństwem, zapewne również psychopatyczną chorobą. Wacław urodził się w tysiąc dwieście siedemdziesiątym pierwszym roku. W wieku dwudziestu lat objął tron krakowski. Po to, by dziesięć mniej więcej lat potem zasiąść na tronie całej Polski, koronował się. Ale ta gnieźnieńska koronacja nie wszystkim się spodobała, była przeciwko pewnym, nazwijmy to dzisiaj, procedurom dokonana i papież Bonifacy ósmy nie uznał owej koronacji i zakazał Wacławowi używania tytułu króla Polski. Jaki był? Jak wyglądał? Był podobno mężczyzną bardzo atrakcyjnym dla kobiet. Ale to w zasadzie jedyna rzecz pozytywna, o której o nim mówiono. Był człowiekiem niewykształconym. Nie umiał ani pisać, ani czytać. Ale z drugiej strony lubował się w słuchaniu poezji, lubował się w dworskim życiu. No i przede wszystkim w szaleństwach, w pijaństwach, w gwałtach.
Kazał na przykład partnera swojej matki, Zawiszę z Falkensteinu, który śmiał zawrócić w głowie jego matce, ściąć zaostrzoną deską. Później oczywiście odbył pokutę. Panicznie bał się burzy. Panicznie bał się miauczenia kotów. Czasami w tych czasach, kiedy ogarniała go rozpacz, brał udział w dwudziestu, nawet więcej, mszach pod rząd. Ale później ten czas mijał i znowuż ogarniało go szaleństwo, chęć grzechu, chęć mordowania. W boskiej komedii Dante Alighieri spotkał, jak wędrował przez te kręgi piekielne, króla polskiego Wacława drugiego i tak o nim pisał. Tu się posłużę cytatem. Wacław się rozpustą w sprośnej kalał chuci. I ocena jednoznaczna. Józef Ignacy Kraszewski również bardzo brutalnie określił Wacława. Wykształcenie jego było małe. Zniszczony rozwiązłością okazał się słabego i płytkiego umysłu. Natomiast dziewiętnastowieczny historyk Julian Bartoszewicz tak pisał o Wacławie. Chytry, bojaźliwy, rozpasany na koronacji w Gnieźnie zaledwie trzydziestoletni wydawał się już zgrzybiałym i życiem załamanym. Jan Długosz opisał Wacława jako człowieka gnuśnego, nienawykłego do wysiłku, też niezbyt lotnego, a przede wszystkim bardzo zmiennego. Wacław nie dotrzymywał słów, nie dotrzymywał układów. Był bardzo kochliwy. Ale pierwsza żona, młodziutka Guta, uciekła od niego, widząc to rozpasanie na dworze. Druga żona, Ryksa, córka Ryksy i Przemysła drugiego, doczekała się również chwili poniżenia, ponieważ Wacławowi nie podobało się jej imię i kazał jej zmienić na Elżbietę. Takie bardziej wydawało mu się godne jego żony. Zmarł młodo. Nie miał jeszcze ukończonych trzydziestu czterech lat. Prawdopodobnie na gruźlicę. Ale wielu jest takich, który twierdzi, że zgubiła go rozwiązłość albo po prostu został otruty.
Jak go wskazywano? W czeskim kodeksie Manese jest jego rysunek, jest jego podobizna, gdzie widzimy młodego władcę jasnowłosego. Podkreślano, że miał długie włosy, który no, może budzić sympatię. Ale bardzo różnie go malowano, rysowano, z wieloma błędami. Umieścił go w swoim poczcie Herman Hahn, ale namalował, nie wiem, siedemdziesięcioletniego starca, brodatego, takiego godnego, owszem, w królewskiej koronie, zupełnie oderwany od realiów. Również starszego, zapewne nie trzydziestoparoletniego mężczyznę ukazał Bacciarelli, też zupełnie w oderwaniu od faktów. W pełnej chwale królewskiej narysował Wacława Jan Matejko, ale już twarz mówi wiele. To twarz człowieka niepewnego, twarz pijaka, twarz takiego człowieka, któremu nigdy nie zaufamy. Jeszcze dalej poszedł Świerzy. Tu widać to umęczenie, tu widać ten strach, być może nawet chorobę, niepewność. Tu widać upadek. Tu widać upadek moralny, ale na pewno nie godność władcy. Władca, który chyba już nigdy nie doczeka się dobrych słów od dziejopisarzy. Władca, który źle się zapisał. Władca, który jednak koronował się na polskiego króla i do dzisiaj jest na kartach naszej historii. Dziękuję.